Witam. Krótki dzisiaj filmik. Chciałem Wam pokazać, co zakupiłem ostatnio. Jest to elektroniczny backup, właśnie elektryczny backup, czyli tak zwany, kiedyś to się nazywał UPS, ale jest to taki sprzęcik, który każdy preppers powinien mieć w domu. Nie jest to tanie, bo najtańszy w zasadzie kosztuje 600 watowy, kupiłem, kosztuje 400 niecałe. I po co to kupiłem? Po to kupiłem to, żeby mieć zasilanie w moim warsztacie z panela słonecznego, który mam tam stojący, nieużywany, a nie brać zasilania z sieci, co mniej więcej znaczyłoby tyle, że będę niezależnie mógł ładować narzędzia. Ja go parę dni poużywam i będę miał oświetlenie, tego typu rzeczy jeszcze w warsztacie. To ma 288 amperogodzin, o ile się nie mylę. To powinno wystarczyć na to, żeby bateria słoneczna doładowywała to codziennie, a ja żebym mógł to zużywać w warsztacie. Ja korzystam z warsztatu, nie wiem, pół godziny, godzinę dziennie. Powinno to wystarczyć nawet w czasie zimy. Dobra, będę Was na bieżąco informował. Powiedzcie, co myślicie o tego typu backupach. Czy ktoś z Was miał kiedyś doświadczenie z czymś takim? To jest taka dość znana firma amerykańska, o ile się nie mylę. I poszukałem trochę. Oczywiście są lepsze od tego, ale chcę zobaczyć, czy narzędzia będą się ładowały, w sensie elektronarzędzia. To podobno potrafi pociągnąć przez pół godziny piłę tarczową. Więc nie jestem taki przekonany za bardzo, ale no, jak tak piszą, przetestujemy. Dam Wam znać w kolejnych filmikach. Pozdro.